I życzenia urodzinowe, bo dzisiaj szczególny dzień.
Tak, szczególny to szczególny był parę lat temu, a teraz to już.
Ale nie codziennie obchodzi się 40.
No, ale okej, jest okej, 40, fajna liczba.
urodziny.
Dzień dobry wszystkim. Bardzo zadowolony ze zwycięstwa na trudnym terenie, w trudnych okolicznościach, gdzie, tak jak widzieliście, mocno też zmieniliśmy dzisiaj naszą jedenastkę. To jest ekipa ludzi, która dzisiaj, powiedzmy, po dłuższym czasie mieliśmy taki sparring z Radomiakiem jakiś czas temu, w którym podobny skład wyszedł, zagrał bardzo dobrze. Wtedy też miałem jasno i pewność, że mogę też spokojnie na takich ludzi postawić w meczu ligowym. I oni dzisiaj zagrali po prostu znakomicie. I biorę pod uwagę kilka błędów, szczególnie jak mówimy w nowym zestawieniu ludzi, stali fragment na początku, bardzo dobrze rozegrani przez ŁKS, bardzo dobrze grająca drużyna. Pomimo tego potrafiliśmy stworzyć bardzo dużo sytuacji. Myślę, że zasłużenie absolutnie wygrywamy to spotkanie i już patrzymy przed siebie na następny mecz czwartkowy.
Zapraszamy do zadawania pytań.
Bez mikrofonu? Panie trenerze, jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Dobry prezent. Takie zwycięstwa, gdzie przegrywa się raz, drugi, a jednocześnie wychodzi zwycięsko, smakują najlepiej?
Znaczy te zwycięstwa w ten sposób tak zdobyte na pewno świadczą o charakterze i mentalności, która jest w drużynie. Nie ma takiej możliwości, żeby nie mając właściwej mentalności wygrać ten mecz. W szatni powiedziałem w przerwie, że ten mecz nie jest do zremisowania, że ten mecz jest do wygrania i myślę, że dla mnie to było ewidentne też po pierwszej połowie, że my mamy tutaj po prostu prawa w drugiej połowie myśleć o tym, żeby wygrać to spotkanie. I to pomimo tego, że straciliśmy kolejną bramkę, wiedziałem, że może nastąpić, ale nie nastąpiłoby bez wiary tych ludzi, którzy są na boisku, którzy po prostu nie przestali w to wierzyć i nie przestali po prostu grać i dążyć do tego, żeby strzelać. Także wszystkie brawa w stronę zawodników.
Jarosław Niezgoda na treningach nie wygląda jakoś rewelacyjnie, ale chyba zaskoczył w najlepszym z możliwych momentów.
Nie wiem, skąd pan ma takie informacje, że nie wygląda. Dla mnie Jarek na treningach jest w coraz lepszej formie. Jarek też jest zawodnikiem, którego ja doskonale znam. Myślę, że sporo z Państwa też. Nie jest to piłkarz, który Jest widoczny w każdej chwili i słynie z jakiejś ciężkiej pracy na boisku, natomiast to ma to coś, co po prostu się, jak to się mówi, ani nie kupi, ani nie wytrenuje. Jest tam, gdzie trzeba i w pewnym momencie potrafi to wykorzystać. Jest to też chłopak, który rok czasu nie grał w piłkę, w zasadzie miał operację serca, miał drugie inne zdrowotne problemy, więc dlatego też z cierpliwością podeszliśmy do tego, żeby zaczekać na niego. To jest jego trzeci mecz, w którym wystąpił w lidze i opłaciło się stawiać na Jarka Niezgodę.
To jeszcze ostatnie pytanie. Z tego co wiem, Carlitos był przewidziany pierwotnie do tego, żeby tu grać. Nie było go tutaj, nie było go w kadrze meczowej. Mogę jakiś komentarz?
No, jeżeli chodzi o Carlosa, pierwszy raz tym razem zadecydowała kwestia prywatna. Carlos był przewidziany do gry w dzisiejszym meczu, jednak powiedzmy z prywatnych powodów nie wystąpił, co nie znaczy, że jeszcze nie wystąpi. Na pewno jest to zawodnik wartościowy, o którym ja cały czas podkreślam. Ludzie chyba tego nie chcą słyszeć, wolą jakąś teorię, która nie mija się z prawdą. Prawda jest bardzo prosta. Jest to zawodnik, z którym ja nie miałem, tak jak z żadnym innym, nawet najmniejszej sprzeczki, a nie mówiąc o konflikcie. Jest to zawodnik w kadrze, jak widzieliście dzisiaj, dosyć szerokiej, pełnej jakości. Jest to zawodnik, który ma takie same szanse, żeby wywalczyć swoje miejsce w składzie, jak każdy inny. Ani większe, ani mniejsze. Po prostu boisko i trening i on dobrze pracuje i nie jest powiedziane, że jeszcze w tym sezonie dużo u nas nie zagra.
To ja dopytam, chociaż na początku wszystkiego najlepszego i gratulacje. A ta kwestia prywatna to są kwestie transferowe i mówi pan, że być może jeszcze zagra, czyli to jest oznaka, że zakłada się, że się nie dogada z tym klubem z Bliskiego Wschodu?
Znaczy, jeżeli dobrze rozumiem transfery, transfer jest wtedy, kiedy praktycznie jest zawodnik podpisany, jest wszystko na papierze jasne. Dla mnie on jest zawodnikiem Legii Warszawa dalej i tak też o nim myślę. W momencie, kiedy będzie inaczej, to będę się zastanawiał, co na ten temat mówić. Natomiast w tej chwili, tak jak mówię, Carlos jest zawodnikiem Legii Warszawa.
Proszę. Albert Perez, Telewizja Polska. Dzień dobry, panie trenerze. Wszystkiego najlepszego raz jeszcze z okazji 40. urodzin. Chciałbym zapytać, czy w dzisiejszej grze było coś, co pana zaskoczyło ze strony ŁKS-u? Czy byliście przygotowani na to, że ŁKS będzie grał taką piłkę dzisiaj?
Czy widzieliśmy pierwsze mecze ŁKS-u, który zrobił bardzo dobre wrażenie w tych pierwszych spotkaniach, grając piłkę nietypową dla polskiej ekstraklasy.
Dlatego byliśmy na to przygotowani i byliśmy też zaskoczeni. Wiedziałem też, że jest to sposób grania, który jest też w pewnym sensie trudny, kiedy drużyna traci trochę pewności, kiedy drużyna przegra jeden lub drugi mecz, to wtedy gdzieś tam łatwiej o ten błąd w tej technicznej, bardzo zresztą ładnej gry. Więc liczyłem na to, że po prostu jeżeli będziemy agresywni, jeżeli będziemy my gotowi na to spotkanie, że po prostu będziemy mieli swoje sytuacje. Tak też było. Też wiedziałem, że ten mecz dla nas mogą wygrać z takim ŁKS-em tylko ludzie gotowi na to, żeby 90 minut mocno pracować. Dlatego też taka zmiana, gdzie po prostu z 11 ludzi z Glasgow grało tylko dwóch, bramkarz plus Paweł Stolarski, który i tak potwierdził moje przypuszczenia, poprosił o zmianę, więc to jest tak, że jeżeli ludzie zagrali na dużej intensywności 3 mecze w 7 dni, to na pewno nie jest łatwo dla nich po 2 dniach zagrać kolejny bardzo intensywny mecz. Dlatego ten mecz się potoczył, można powiedzieć, oprócz tej pierwszej bramki z stałego fragmentu, tak jakbym sobie tego po prostu życzył i wyobraził.
Jeszcze pozwolę sobie dopytać, jeśli mogę oczywiście. Po pierwszej połowie schodziliście z boiska z jedną bramką straty, było 1-0 dla ŁKS-u. Co takiego pańscy piłkarze usłyszeli w szatni, że w zasadzie wystarczyło kilka minut w drugiej połowie, żeby padła bramka wyrównująca?
No już powiedziałem, że moje słowa w szatni w przerwie były klarowne. Ja powiedziałem, że ten mecz nie jest do zremisowania, ten mecz jest do wygrania i że to jest moje odczucie i teraz jest tylko w naszych głowach i w naszych nogach, czy my kontynuujemy to, co graliśmy po utracie tej bramki, dalej próbujemy, dalej się staramy, czy po prostu w pewnym momencie rezygnujemy, jak też jest normalne w sportowca, tak? Zdarza się. Natomiast widocznie nam się nie zdarzyło, z czego się bardzo cieszę. My po prostu pchaliśmy w drugiej połowie dalej. Na pewno przy jednej czy drugiej sytuacji też mieliśmy trochę szczęścia. ŁKS też miał swoje sytuacje, ale summa summarum myślę, że zasłużone zwycięstwo.
Krzysztof? Krzysztof Siński, Wirtualna Polska. Panie trenerze, oczywiście najlepsze życzenia. Zaśpiewałbym 40 lat minęło, ale nie będę tego robił przez szacunek do wszystkich. Ale o pewnego 18-latka chciałem zapytać, bo wymienia pan, że to wyszli ci ludzie, którzy byli gotowi na walkę. No i pierwszy podobno w historii Legii piłkarz z rocznika 2001, Michał Karbownik, zrobił wrażenie, odważny chłopak.
Dobrze, bardzo, bardzo dziękuję za to pytanie, bo jeszcze bym zapomniał o tym wspomnieć, ponieważ uważam, że zwycięstwo, Jarek Niezgoda strzelający dwie bramki, ale przede wszystkim Michał Karbownik, chłopak 2001 rocznik, którego wystawiłem jeszcze kilka razy wcześniej podczas okresu przygotowawczego na lewej obronie po prostu z musu, gdzie mieliśmy praktycznie wszystkich zawodników na lewej obronie poza kadrą. On się spisywał dobrze, wiedziałem, że po prostu też jest duża szansa, jeżeli mentalnie dźwignie, że tak będzie też w meczu ligowym. I myślę, że można powiedzieć, że wygraliśmy 3 punkty, Jarka Niezgodę z powrotem, ale też jednego wartościowego piłkarza na następne mecze w sezonie, czyli Michała Karbownika. Bardzo się z tego powodu cieszę.
Czekamy na kolejne pytania. Jeżeli nie ma więcej pytań, dziękujemy za chwilę. Ciąg dalszy konferencji.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.